Siema, ja jestem Chili Games. Dzisiaj, jak ja to nagrywam, jest godzina dwudziesta. Jak zawsze gram z moim kolegą, tutaj proszę, czekaj chwilę, tutaj proszę się przywitać.
Siema, siema.
No, mo, mo, no by, by możecie go znać z poprzednich odcinków, Lakuś. I dzisiaj sobie z nim pogramy troszeczkę. A więc też wiesz, tutaj powiedz swojego, swojego in, in, Instagrama. Halo?
Siema.
No Weno, powiedz swojego in, Instagrama.
Kot.
Lalakuś kot, dobrze. I, tu, i tutaj macie nie, no niego na nazwa w Brawlu to jest niego, no YouTube też, a więc nie musi go już mówić, sobie, sobie, sobie już zaoszczędził te kilka sekund. E, no i teraz, no to weź jakąś fajną postać. Ogólnie to pokażę wam jego konto, bo naprawdę on ma mało pucharków, ale ma takie postacie. Patrzcie to. No on za jedną puszkę będzie miał sześć koła pięćset. Leonik tutaj. Takie to ma postacie. No, tu ma Sandy teraz. B.
Wpadajcie do mnie. Jutro będzie, to widzicie, to chyba dzisiaj. Dzisiaj będzie opening na, u mnie. Laku, piszcie se Lakuś podłoga YouTube, to znajdziecie, znajdziecie sobie tam.
No, znajdziecie sobie. Chyba że nie znajdziecie, to yy, no właśnie tu ma też tą, yy, tą najlepszą postać.
O, o, jak nie znajdziecie, to napiszcie swoje numery telefonów.
A jak... Chłopie, nie piszecie swojego numeru, nie, numeru telefonu, bo wtedy każdy może sobie na niego sobie zadzwonić.
O?
Po prostu, jeżeli no, no nie znajdziecie, to, to, próbuję, to, to próbujecie właśnie bez, ja mam dać, bez tej podłogi i wtedy powinno wam, wam to wyskoczyć taki kanał.
No. W tygodniu mam na imieniny.
A więc no lecimy, co nie? No to weź zrób, weź coś tam, yy, to weź zrób gotowy i robimy jakiś coś fajnego. Okej. Dobra. Tak.
Czekaj.
Dobra. Mamy, mamy, mamy wszystko.
No, no tylko... Ej, ej ma, mama, Wiktor mówi, że ja do niego przyklnąłem, a ja mu, ja do niego nie przyklnąłem. Kiedy było, czy Słyszałeś przeklince?
No, ja, ja nie słyszałem i myślę, że YouTube też. Bo oczywiście tu jest, bo tu jest y, kanał Family Fle, Friend, Friendly.
No właśnie, na, na odcinku można zobaczyć. No, ja przeklinałem jakieś, jakieś dwa dni temu. Ja już nie przeklinam.
P- proszę cię.
Family friendly content.
Proszę cię, kto dzisiaj, gdy się wkurzył na Brawla?
Co?
Kto, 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 kto dzisiaj gadał? <laughs> No, co, kto, co, nie wiem, że dzisiaj się wkurzyłeś na Brawla albo tam na Wiktora, to kurde, albo, albo że, że się przecież też przeklinał, bo, bo ogólnie miałeś lagi.
Co? Nie, nic nie było.
W, w...
I pamiętajcie, wbijajcie do klanu YouTube, podłoga Lakuś.
O! Tu. No, lakuś.
Lakuś, tutaj jest, to jest Chili Games jeszcze, mój kolega i niebieska gwiazdka.
No, właśnie, tu jest takie coś. Yy, bardzo fajny klan, mi się obecnie bardzo podoba, bardzo miła atmosfera, więc też możecie sobie wejść. I myślę, że kolejna no rundka wejdzie, bo tak te, też nie chcę za dużo gadać, żeby odcinek nie był jakiś nudny, albo żeby nie, no nie trwał z jakieś pół, no myślę, że ten, żeby też nie trwał z jakieś no szesnaście godzin, no tylko żeby tak sześć minutek, może siedem sobie potrwał. A więc no zaczynamy gierkę. Dum, dum, dum. Okej, a ty co, a ty coś tam masz może do powiedzenia?
Mam do powiedzenia tak coś, że jak dojdziecie do klubu, to po prostu napiszecie mi, że chcecie starszy członek albo zyca dowódca. No to jak chcecie takie coś, no to piszecie do mnie i mówicie, jaką rangę chcecie. Ja wam mówię, jakie, zada- jakie zadania musicie zrobić i jak zrobicie, na przykład piętnaście, piętnaście zwycięstw, coś tam na przykład, to, to ja wam daję y, je, tą rangę, co chcecie.
Ej, nie, nie, nie. Ja, ja, no, ja ogólnie dzisiaj musiałem zrobić dziesięć winów na, no na solo i na, i na duo. Nie wiem, ułatwienie, bo raz z nim, a raz sam grałem. Wam powiem, że musiałem zrobić dziesięć wygranych i wam powiem, że no tak z jakieś dziesięć minut.
Ja sześć, sześć, sześć zrobiłeś tylko.
Co? No zrobiłem sześć, ale jakby jeden win to jeden win na solo y, to były jakby i wygraliśmy, bo jestem snajper Piper Rico. Ogólnie zrobiłem no te dziesięć minut, no dosyć długi czas. Tak z jakieś dwadzieścia minut to zajęło, wam powiem.
Ja myślę, że będziemy się już żegnać. Taki króciutki odcineczek, myślę, że niedługo będzie trochę lepszy. No, to jest zapomniałem na samym początku. Subujcie, łapkujcie, jeżeli oczywiście filmik wam się spodoba. Ja myślę, że, że Lakuś tu już zasubował i już dał łapeczkę w górę. No w sumie, no, no i w sumie zdrówka i szczęścia, bo teraz ten koronawirus.
Tak, dawałem.
No właśnie też dużo osób, no nie będę o tym dużo mówił, bo jest, bo jest jak jest. Myślę, że to będzie jeszcze koniec odcinka, a więc trzy, dwa, jeden, pa!